Cześć, tu Ogrodnik dla Zabawy. Zobaczcie monsterę peru i ona ma kilka różnych nazw, jest filodendronem, też nazywana epipremnum. W każdym razie e, rośnie super, żadnych strat nie ma, liście nie żółkną. E, ma też nowe liście, tutaj idą nowe liście, więc jestem bardzo zadowolony. E, no i chciałem Wam pokazać, że e, jest super po przejściu do hydroponiki, nie ucierpiała. Ona miała też ten straszny koszyczek plastikowy, więc miała wycinane z korzeni, ten plastikowy koszyczek, więc niektórzy mówią, że to błąd. Ja uważam, że tak trzeba, ponieważ w miarę rozwoju rośliny i korzeni, po prostu ten koszyczek będzie ją dusił. Więc można robić to, co pokazałem na tym filmie. Tu się pojawi i możecie śmiało to robić. Jest w hydroponice. Widać, że chyba nic ją... <laughs> Przepraszam, nic ją nie boli. Dzisiaj mam dwa tematy, chociaż jeden mi wskoczył przez przypadek, ponieważ tego Birkina miałem postawionego dość wysoko i no nie widziałem nawet, że coś się z nim dzieje. Okazuje się, że rośnie w ten sposób. Więc no, jakiś dramat w ogóle. On rośnie w hydroponice. Muszę coś z nim zrobić, i jeszcze jedna rzecz tutaj zaczęło coś na liściu zaczął się zwijać. E, jakiś taki, jakby coś od szkodników, albo może grzyb, w każdym razie. No, coś tutaj zaczęło się niepokojącego dziać, więc chcę zajrzeć do korzeni i to o tym nie myślałem wcześniej. No ale to myśl, myślę, że będzie szybka robota, bo jest w ramzecie więc powinno być łatwo. A następnie będzie to epipremną które też pytałem Was co to jest, bo to jest Epipremnum, które było opisane jako Epipremnum. A ma świetne liście, coś takiego jak Rapidofora tetrasperma. Jeśli coś pokręciłem to i tak napiszę, na dole może, napiszę jak to się powinno mówić, do czego to porównuje. A to jest Epipremnum blueform. Taką dostałem informację w internecie, że to jest właśnie to. I przesadzę je. Ono jest włożone tak na, na szybko w taką miskę z perlitem, dlatego że korzenie to powychodziły i nie chciałem ich już uwniatać na, na regale, na którym stoi, więc dlatego tak perlicie. Ale to w drugiej części filmu. A teraz szybciutko z tym. Doniczka do hydroponiki. Korzenie przerośnięte. Nie są jakieś super białe, ale no, na razie nie są zgniłe. Zobaczymy co się dzieje dalej. Wyjąłem go z doniczki. Nie ma, nie ma zgniłych korzeni, one tutaj wyglądają dziwnie te korzenie, bo one tak jakby wyrastały tylko tutaj tak kilkoma rzędami, a później się rozgałęziały, czyli tak jakby w ogóle roślina na górze nie, nie miała korzeni tutaj powietrznymi próbowała się złapać, więc teraz wsadzając je do ziemi te korzenie powietrzne trochę to umocuje żeby było mu lepiej. No i zobaczymy, co się stanie. Chcę go wsadzić do gruzu, już nie do, nie do kramzytu, tylko do gruzu i dam do niego rizotonik na początek, żeby mu trochę pomóc, bo no nie wiem, co się z nim dzieje. Nie ma, nie ma miękkich, maślących się korzeni. Trudno mi powiedzieć. O ile dobrze pamiętam, poszukam tego filmu, bo jakoś nie, nie pamiętam idealnie tego, ale wydaje mi się, że był w papierze perforowanym i dlatego urósł tak jak urósł tymi korzeniami i, i, i dlatego to tak jest. Link do filmu pojawi się tu. Postaram się to sprawdzić i, i dać Wam znać. Znaczy, no, dać mam link, żebyście sami zobaczyli, co i jak. Dobra, nie przedłużając. Niestety nie upchnę go w tą doniczkę. Znaczy upchnąć może bym go upchnął, ale nie będzie mu dobrze. W związku z tym muszę załatwić coś innego. Zaraz wracam. Już jestem. Znalazłem trochę większą doniczkę, bo to jest ta co była. To jest trochę większa. Ale zwykła produkcyjna, więc przełożę tylko pływak. Bo ten pływak mi się przyda. Ponieważ będę widział dokładnie poziom, poziom wody. Więc dlatego... Ten pływak będzie właśnie tutaj zamontowany. I damy już osłonkę, ponieważ to jest produkcyjna. W związku z tym otwory są dość duże, więc na początku podłoże będzie wypadało. Ojejku, do osłonki mi nie wchodzi. No dobra, później coś wymyślę. Muszę większą osłonkę dać. Nie, to nie będę tego w ogóle. Potrzebował teraz. Przy układaniu korzeni i przy wkładaniu w ogóle rośliny cały czas pływak trzymam przyciśnięty, żeby mi nie podszedł w górę, żeby był na dnie doniczki, Bo tylko wtedy to ma sens, jeżeli teraz bym go puścił, tam podejdzie podłoże i ją będzie wyżej. Będę myślał, że jest optimum, a to optimum będzie za wysoko i. Dla rośliny to nie będzie dobre, więc pływak trzymam cały czas palcem, żeby mi nie poszedł w górę. Roślina wsadziłem głębiej jak zwykle i teraz delikatnie takimi ruchami delikatnie w górę będę ją podnosił, żeby podłoże się obsypało przy korzeniach. Wszystko jest wsadzony, też się buja, Mam nadzieję, że te powietrzne korzenie, które też wsadziłem do, do podłoża. Mam nadzieję, że przytrzymają go trochę i będzie mu lepiej. No, liść tutaj idzie, więc nie, nie było mu najgorzej, ale no to, coś mu tam dolegało i coś mu przeszkadza. Czym go podleję? Bo to też może warto o tym powiedzieć, bo jego ja podleję wodą z rizotonikiem. Gdzieś sobie to poustawiałem. Najprostszy sposób to jest odmierzyć litr wody. Jeżeli robi się tej pożywki więcej, no to, to można od razu więcej. Jeżeli jest mało roślin, no to na liczce jest najłatwiej o tym powiedzieć. I ma ten ten lizotonik. Ma taką butelkę, która ma miarkę. Tu jest zaznaczone 5, 5 ml. Trzeba. Odkręcić to, gdzie jest to mniejsze, naciskając butelkę, dopełnić do 5. W zasadzie to ja bym chciał 4 ml, czyli trochę ujmę. Tak, jest około 4. I teraz, jeśli chcemy to wlać, to zasada jest taka, że nie wlewamy tu, gdzie jest ta rurka przelewowa. Zobaczcie, tu jest zbiorniczek, tu i tu jest taka rurka przelewowa. Nie możemy wlewać w tą stronę, ponieważ ten rizotonik nam wróci do rurki. Jeżeli chcemy nalać, musimy lać w tą stronę, żeby rurka była w górze. I wlewamy całą zawartość. To trzeba teraz wymieszać. No, i przelać roślina. Oczywiście ja tego nie zrobię, ponieważ nie mam osłonki. Więc i tak pewnie pójdę do tej osłonki, do której przymierzałem tymczasowo. A jutro kupię po prostu jakąś większą. I znowu przeleję tym samym. Rizotonik ma dziwny zapach. Słaby. Dlatego najczęściej używam brudbastika, który nie ma żadnego zapachu. Przynajmniej nie czuję. Dobra, przygotuję sobie tutaj, chociaż nie ma co przygotowywać, od razu EpiPrem Num, nie, epi, nie EpiPremium. Jak szybko powiedziałem w którymś filmie, i później dostałem po uszach, i słusznie, no, trzeba mówić tak jak należy. E, o perlicie nie wiem czy mówiłem. Perlit utrzymuje fajnie wilgoć, więc włożyłem do miski z szklanej trochę perlitu. Włożyłem. Roślinkę dzięki temu nie musiałem jej podlewać od góry. Perlit był wilgotny, to ukorzenie jakoś sobie radziły, a kupiłem ją już na no tydzień temu i od tamtej pory nie miałem czasu przesadzić. Jednak życie w realu i, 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 i praca zajmują mi za dużo czasu. Dobra. Ale widzę, że mocno przelana jest roślina, bo po patyczku widzę. To jest też jeden ze sposobów sprawdzania wilgoci patyczek, który no tutaj jest mocno oklejony ziemią i jest cały mokry. Czyli ona jest przelana nieźle. nie powychodziły z drugiej strony, więc muszę to delikatnie spróbować wyjąć. Kupiłem to w bardzo dobrym sklepie warszawskim, to jest Flora Point. No i jest przelane. Nie wiem dlaczego tak. I co gorsza, w ziemi coś łazi. Jakiejś wielkości ziemiorki, ale nie lata. Więc troszkę mnie to niepokoi. Idzie do hydroponiki, więc i tak ziemię całą zrzucę. No i. Muszę to głośno powiedzieć, nie, nie było. Roślina nie była podpisana, bo jako Epipremium jakieś tam naklejkę wrzucę wam gdzieś tutaj na, na zdjęciu. E, więc e, więc jest, e, to jest pierwszy minus. No i drugi minus, że jest mokra ziemia i coś w niej łazi. Ale nie są to jakieś robaki. E, duże, tylko właśnie coś wielkości ziemiurki Małe takie. Dzisiaj w Leroy widziałem też dokładnie tą samą roślinę. Kosztowała w granicach tam 40 zł. W Leroy w ogóle jakieś też sporo roślin nowych się pojawiło. Inny wystrój jest, więc może warto odwiedzić też ten sklep. Rośliny najlepiej przesadzać, jak są suche. Dlatego przed przesadzaniem się nigdy nie podlewa i roślinę czeka. <laughs> znaczy, powinna mieć suchą ziemię, nie powinna być przesuszona też, bo to też jest problemem, szczególnie jeśli jest w jakimś podłożu kokosowym albo w jakimś torfie. Wtedy korzenie są bardzo mocno zbite. Więc najlepiej, żeby to było po prostu niepodlana ziemia, ale nie skrajnie sucha. Tu całkiem nieźle poszło, bo. Zobaczcie, prawie już nie ma ziemi. Korzenie No trochę się tu uszkodziły, ale to niedużo, jakieś małe kawałki. Podłoże fajne. Myślę, że mogłoby tu rosnąć. Ta roślina mogłaby w nim rosnąć, tylko nie przy takiej ilości wody. I tylko tą jedną, powiedzmy, ziemiórkę, nazwijmy ją. Widziałem nic tutaj innego. Nie widzę, więc może to... Może to tylko incydent jakiś. No, jeżeli jest mokra, to widać nawet pod tacą, bo wszystko się tu poprzyklejało. Jeszcze trochę ją do, doczyszczę. I już do wody zaraz idzie. Zbiłem swoją miskę do mycia roślin, więc muszę w takim naczyniu to zrobić. Bo jeszcze nie zdążyłem sobie kupić drugiej. Rozdzieliłem wszystkie trzy sadzonki, bo były tutaj trzy. Nie dlatego, że chcę je poprzesadzać, one pójdą do jednej doniczki, tylko dlatego, żeby oczywiście wyjąć ziemię z między korzeni, które jak są splątane do tej ziemi jest tam sporo, a wolałbym, żeby jej nie było. Zmieniam wodę i przychodzę. Jestem z powrotem. To już będzie ostatnie mycie. Umyję też całą roślinę. Ponieważ miałem atak w ciornastka. Co prawda ta roślina stała daleko od, od źródła tego, tego, tego ataku, ale na wszelki wypadek. Woda powinna być letnia. Nie stosujcie. No ciepłej to już na pewno nie. A zimnej też ani to dla Was dobra, ani dla rośliny nie ma potrzeby, żeby przeżywała dodatkowy stres. bo będzie miała. Stres w ogóle, że przejdzie do innego podłoża. No dobra, to teraz do doniczki. Trochę mi się to bałagan zrobił. Zastosuję doniczkę. Wiem, że nieładna, wiem, że brzydka, ale jest funkcjonalna. Ale zastosuję ją jako hydroponika bez odpływu. Czyli to, co mówię Wam przy normalnej hydroponice, bądź przy, e, bądź przy Bigosie, że muszą być te otwory zrobione. Tutaj ich nie ma i nie planuję ich robić. Będzie pływak. Pływak będzie tak samo jak w Birkinie. Będzie do dna e, i tyle. Doniczka jest na tyle duża. Że spokojnie ta roślina może sobie rosnąć. Jest to hydroponika, więc nie będzie problemu z tym, że gdzieś zastoje są wody, tak jak w Bigosie, że roślina tylko czerpie przy korzeniach wodę. Tutaj też będzie czerpała, czerpała przy korzeniach, ale w hydroponice to troszkę inaczej wygląda. Jeżeli poziom wody spada, to ogólnie cały, całe podłoże się przesusza. Dodatkowo będę dawał tutaj enzymy, ponieważ hydroponika bez odpływu ma generalnie problem z tym, że nie można jej przelać, czyli nie, nie można wyjąć wkładu, włożyć pod wodę i przelać po prostu całego podłoża, żeby wypłukać sole, które się tam zbierają i no, które nie są do końca nam potrzebne. To są takie. <laughs> Baterie, które pozostają po nawozach. W związku z tym przelewanie powoduje, że to podłoże jest przepłukane, i nowa pożywka ma już odpowiedni skład, a nie zanieczyszczona jest dodatkowymi jakimiś solami bądź innymi składnikami, które się osadziły w podłożu. Więc w hydroponice bez odpływu jest ten problem, ponieważ nie można tego przelać. Ale tutaj chcę spróbować tak. Jedna trzecia doniczki idzie samego podłoża. I teraz będę jakoś chciał umieścić te roślinki tak, żeby im się podobało. Będę chciał je zrobić w formie pnącej, żeby szły do góry. Nie mam niestety patyczka odpowiedniego, ale mam, mam te cienkie patyczki. Więc od razu je tutaj razem z nimi będę mocował, żeby nie uszkodzić później przy wkładaniu korzeni. Tutaj już stoi pływak, dlatego że jest trochę więcej podłoża na dnie, więc mam łatwiej. Ale przy zasypywaniu będę musiał go trzymać, żeby nie podszedł w górę. Dość istotna rzecz, chociaż wydaje się śmieszna ale korzenie muszą być do dołu. <laughs> Czyli zwróćcie uwagę na to, czy nie wychodzą Wam do góry. Roślinie jest lepiej po prostu jak ma skierowane je do dołu. Dobra. Gdy już podłoża jest wystarczająco dużo, no trzeba roślinę troszkę unieść do góry, bo jak zwykle posadziłem je celowo za nisko, żeby żeby przy unoszeniu w górę obsypały korzenie. Jeszcze odejdę tylko na chwilę. Jestem. I mam rzepy. Żepy tą miękką stroną zaczepiam na patyczku. Mogę sobie przesuwać, bo to nawet jak zaczepiłem, to nie jest aż tak sztywno i od najdłuższej poukładam je tak, żeby można było je przyczepić. Miękką stroną idzie do rośliny, w związku z tym nie kaleczy jej i jest wielorazowego użytku. To są w ogóle rzepy do montażu przewodów, żeby je tam pospinać, coś takiego się stosuje. Roślinka wyszła tak. Zaleję ją Rizotonikiem. Ona sobie teraz poodwija stożki, ponieważ ma do dołu, bo wisiała. Jeżeli roślinę, większość roślin jak puszczacie w górę, to mają większe liście, ponieważ w naturze też różnie rosną ale e, najczęściej rosną przy drzewach gdzieś i pną się w górę. E, mogą się położyć oczywiście, e, ale to epipremium u mnie będzie rosło na pewno w górę i no, zobaczymy, co, co z nim dalej będzie. Oczywiście pokażę go za jakiś czas. Birkina też pokażę, ponieważ sam nie wiem, co się z nim dzieje, więc zobaczymy, czy mu to pomogło. Dziękuję, Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Jeżeli mogę prosić o łapkę w górę, subskrypcje i dzwoneczek to bardzo proszę. Jesteście super. Róbcie dajcie, dawajcie komentarze, bo jeżeli są pozytywne, to to dla... super. Jeżeli są negatywne, to też wiem co, co zmienić. Eee, I w komentarzach nie ma żadnego hejtu, więc jestem bardzo zadowolony, bo trafiłem na znakomite towarzystwo, bardzo kulturalne. Bardzo mnie to cieszy. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć pa.